Ignition sequence starts. Six, five, four, three, two, one.
Jest szesnastego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Godzina dziewiąta trzydzieści dwa czasu lokalnego. Rakieta Saturn pięć startuje z przylądka Canaveral z trzema amerykańskimi astronautami na pokładzie. Celem jest Księżyc. Nie byłoby tego wydarzenia, gdyby nie wczesne prace Roberta Goddarda, mało znanego w Polsce pioniera podboju kosmosu. Robert Goddard urodził się w Worcester w stanie Massachusetts piątego października tysiąc osiemset osiemdziesiątego drugiego roku. Jego rodzice wywodzili się z rodzin imigrantów, którzy przybyli do Massachusetts na pokładzie angielskich statków w drugiej połowie szesnastego wieku. Miał młodszego brata, ale ten zmarł, mając niecały roczek w wyniku powikłań deformacji kręgosłupa. Niedługo później rodzina przeniosła się do Bostonu. Już w młodości interesował się działaniem różnych rzeczy. Strasznie chciał poznać zasadę działania aparatu fotograficznego, kiedy pewnego dnia przybył do ich domu fotograf, aby uwiecznić na zdjęciu przedstawicieli czterech pokoleń rodziny Goddardów. Bardzo lubił bawić się petardami zakupionymi w pobliskim sklepie za pieniądze, które otrzymywał od rodziców za drobne prace, czy też jako kieszonkowe od babci, zresztą ku przerażeniu swojej matki. Pierwszą rakietę, którą odpalił, była rakieta zakupiona w lokalnym sklepiku z okazji obchodów Święta Niepodległości czwartego lipca tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Fajerwerki, które również wówczas oglądał, zwróciły także jego uwagę na małe kropki na niebie. Kiedy dowiedział się, że ta najjaśniejsza to Wenus, stwierdził z błyskiem wokół. Wenus? Wcale nie wydaje się daleko. W sumie mały Bobby interesował się wszystkim. Jak stwierdziła jego matka, od kijanek po księżyc. Ojciec zachęcał go do nauki matematyki, delikatnie szantażując. Nie możesz być astronomem, dopóki nie będziesz lepiej radził sobie z arytmetyką. Naukowcy badający księżyc i gwiazdy wykonują wiele obliczeń.
Wraz z elektryfikacją amerykańskich miast w latach dziewięćdziesiątych dziewiętnastego wieku przyszło zainteresowanie również elektrycznością. Ojciec, widząc, co się święci, spróbował skierować jego zainteresowania na tory bardziej naukowe. Kupił mu mikroskop, teleskop i roczną prenumeratę Scientific American, znaną u nas jako Świat Nauki. Starania ojca przyniosły pożądany skutek. Wówczas szesnastoletni Goddard wziął się z pasją za budowanie latawców, a później balonów. Jego inspiracją był start balonu w jego rodzinnym Worcester oraz jednotomowa encyklopedia, w której znajdował się obrazek wznoszącego się nad Lyonem balonu braci Montgolfier. Nie wszystko mu wówczas wychodziło, jak na przykład aluminiowy balon wypełniony wodorem. Na początku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku zaczytywał się w powieści Wojownicy z Marsa, wychodzącej codziennie w Boston Post. Jak łatwo się domyśleć, powieść ta rozbudziła jego wyobraźnię. Chciał zbudować balon, który nie będzie zwykłą gumową zabawką, lecz pięknym, błyszczącym balonem wykonanym z aluminium. Najpierw je podgrzeje, uformuje w kulę, a później wypełni gazem. Niestety, jego plany pokrzyżował fakt, że piec w kuchni wytwarza zbyt niską temperaturę. Pół dnia podgrzewania bryły metalu nie przyniosło żadnego rezultatu. Bryła aluminium była nietknięta. Ktoś zasugerował mu, że zamiast bryły powinien użyć cienkiej blachy. Sprzedał więc bryłę za pięćdziesiąt centów i kupił pół metra blachy za pięćdziesiąt cztery centy. Udało mu się wygiąć krawędzie blachy i je skleić, nadając jej kształt poduszki. Gaz pozyskiwał z chemikaliów, które kupił w pobliskim sklepie Hymansa. Prace nad uszczelnieniem balonu trwały trzy tygodnie. Niestety, próby wypełniania balonu gazem nie przyniosły pozytywnych efektów. Aluminium okazało się za ciężkie. Nie powstrzymało go to jednak przed innymi eksperymentami, ku rozpaczy matki. Tak więc młody Goddard wziął się z zapałem za hodowlę mrówek, które trzymał w kuchni, w słoiku oraz wylęgarnię żab, którą z pieczołowitością inżyniera zaprojektował. Próbował również wytwarzać sztuczne diamenty, co skończyło się tylko potężnym wybuchem wodoru, który gromadził w szklanym naczyniu. W lato tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku mocno się rozchorował. Na domiar złego jego matka zapadła na gruźlicę. Sklep ojca z narzędziami zaczynał przynosić straty. Jedynym wyjściem z kryzysu było sprzedanie domu i powrót do Worcester. Musiał więc opuścić swoje ulubione laboratorium na poddaszu i przenieść się do wujostwa w Worcester. Jego przyszłość ukształtował jeden incydent. Jak sam pisał, mając siedemnaście lat, pod wpływem Wojny Światów George'a Wellsa wspiął się na wiśniowe drzewo i marzył o podróży na Marsa. Po zejściu z drzewa byłem innym człowiekiem, wspomina. Ten dzień, dziewiętnastego października tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, stał się jego świętem. Świętem, które obchodził do końca życia.
Choroba Roberta nie pozwoliła mu na regularne uczęszczanie do szkoły. Miał więc czas na studiowanie różnej literatury, Scientific American na czele. Po przygodzie z drzewem wiśni postanowił stworzyć statek kosmiczny. Cały swój wolny czas spędził na rysowaniu planów, budowaniu i udoskonalaniu swojego drewnianego modelu statku kosmicznego lub na obserwacji gwiazd i księżyca przez teleskop. W tysiąc dziewięćset pierwszym roku, po dwuletniej przerwie w nauce, zapisał się do szkoły średniej South High School w Worcester. Ojciec natomiast sprzedał swój sklep w Bostonie i również przeprowadził się do Worcester, zatrudniając się w szkole jako intendent. Wraz z wiekiem coraz bardziej interesował się nauką, a w szczególności fizyką. W szkole średniej zachwycał swoich nauczycieli znajomością fizyki i matematyki, ale również pracowitością. Trzecie prawo Newtona, które przeczytał w Principia Mathematica, zasugerowało mu, że może to być pomysł na ruch w przestrzeni kosmicznej. Pasja, która się w nim zrodziła, zdecydowała o wyborze przyszłej ścieżki nauki. Najpierw był Wydział Fizyki na Worcester Polytechnic Institute, na który się dostał dzięki stypendium. Nauka na studiach była zdecydowanie trudniejsza, ale i też bardziej przydatna. Wszystko, czego dowiadywał się na lekcjach fizyki, miało w jego głowie praktyczne zastosowanie. Już na drugim roku zaczął dzielić się swoimi pomysłami z wykładowcami, wprawiając ich w konsternację. Na początku dwudziestego wieku nikt poważnie nie myślał o lotach na Księżyc, nawet na Politechnice. Swoje pomysły próbował wcielać w życie, eksperymentując z żyroskopem, przepływem cieczy przez otwory i różnymi chemikaliami, także tymi wybuchowymi. Ograniczały go tylko pieniądze. Na trzecim roku zaczął udzielać korepetycji, a że robił to naprawdę dobrze, zyskał nowe źródło stałego dochodu. Przełom nastąpił również w publikacjach. Wszystkie jego wcześniejsze artykuły odrzucano. Dopiero na trzecim roku Scientific American zakupiło jego publikację o energii atomowej za dziesięć dolarów. Postanowił więc pisać więcej. W tysiąc dziewięćset ósmym roku ukończył Polytechnic Institute tytułem licencjata, ale pozostał na uczelni jako nauczyciel fizyki z pensją osiemset pięćdziesiąt dolarów rocznie. W międzyczasie podjął również studia podyplomowe w Clark University, które ukończył w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, wpierw z tytułem magistra, a rok później doktora fizyki. W tysiąc dziewięćset dwunastym roku otrzymał stypendium Uniwersytetu Princeton i podjął pracę w laboratorium fizyki Palmera. W tysiąc dziewięćset siódmym roku zamieścił w American Scientific swoją pierwszą pracę naukową o stabilizowaniu lotu samolotu za pomocą żyroskopu. W tysiąc dziewięćset dziewiątym roku napisał pracę o paliwach ciekłych jako alternatywie dla silników rakietowych na paliwo stałe, a trzy lata później stworzył ulepszoną wersję równania Ciołkowskiego.
Równanie Ciołkowskiego, czyli wzór określający prędkość rakiety, która podczas lotu zmienia swoją masę poprzez spalanie paliwa. Wzór, który stworzył w przeciwieństwie do wzoru Ciołkowskiego, uwzględniał przyciąganie grawitacyjne Ziemi i opory ruchu rakiety. Chciał zbudować pierwszą rakietę sondującą, ale plany pokrzyżowała mu choroba. Na początku tysiąc dziewięćset trzynastego roku zachorował na gruźlicę. Musiał porzucić pracę na Uniwersytecie Princeton i wrócić do Worcester, ale z drugiej strony zyskał czas na dopracowanie swoich projektów. To właśnie w tym czasie, podczas kuracji, wykiełkowały w jego głowie najważniejsze idee. W tym czasie zarejestrował też dwa swoje patenty. Pierwszy na wielostopniową rakietę na paliwo stałe, drugi na rakietę zasilaną paliwem ciekłym, benzyną i podtlenkiem azotu. Rok później jego zdrowie się polepszyło, więc przyjął pracę na Clark University na pół etatu, równocześnie kontynuując prace badawcze nad rakietami. Tym razem udało mu się wzbudzić zainteresowanie u swoich mentorów. Wykorzystał w tym celu swoją pozycję na uczelni, kupując różne niezbędne do tego materiały, ale zdał sobie szybko sprawę, że jego zainteresowanie będzie kosztowało więcej pieniędzy niż jest w stanie zarobić. Jedynym rozsądnym wyjściem z sytuacji jest zainteresowanie tą problematyką jakąś organizacją. W tym celu stworzył raport zatytułowany Metoda osiągania ekstremalnych wysokości i rozesłał go do różnych towarzystw naukowych. Do Instytutu Smithsona, czyli grupę muzeów, ośrodków badawczych oraz edukacyjnych, do Towarzystwa National Geographic, czyli jednego z największych towarzystw naukowych na świecie, oraz do Aero Club of America, czyli późniejszego Narodowego Stowarzyszenia Lotniczego. W załączonych listach przekonywał, że jest w stanie osiągnąć prędkość wylotową gazów na poziomie dwa tysiące czterysta trzydzieści osiem metrów na sekundę oraz ulepszyć sprawność silnika rakietowego do poziomu sześćdziesięciu trzech procent. Pozwalałoby to wynieść ładunek o masie pół kilograma na wysokość prawie czterystu kilometrów. Odpowiedział tylko Instytut Smithsona z Waszyngtonu, który wsparł go dotacją w wysokości pięciu tysięcy dolarów rocznie. Wspominał, że jak otwierał kopertę, to ręce mu się trzęsły. Dodatkowe kolejne trzy i pół tysiąca dolarów dostał od Uniwersytetu Clarka, w którym pracował, a jego wcześniejsze miejsce nauki i pracy, czyli Politechnika w Worcester, udostępniła mu opuszczone laboratoria. Gdy Stany Zjednoczone przystąpiły do pierwszej wojny światowej w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, duża liczba uczelni i ośrodków naukowych przyłączyła się do wysiłku wojennego. Tak samo było z Clark University, uczelnią Goddarda. Dlatego też wyniki swoich badań przedstawił marynarce wojennej oraz armii. Jego pomysł polegał na wyrzucaniu niewielkiej rakiety z przenośnej rury ustawionej na dwóch wspornikach. Działanie tej wyrzutni nawet zademonstrował ze swoim współpracownikiem, Clarencem Hickmanem, na poligonie Aberdeen Proving Ground szóstego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Niestety, kilka dni później pierwsza wojna światowa zakończyła się podpisaniem pokoju w Compiègne i Goddard porzucił pracę nad tym wynalazkiem.
Dalsze prace nad tą bronią prowadził jednak jego towarzysz i później przeszła ona do historii jako bazuka. Po zakończeniu wojny wrócił do Worcester. Pewnego ranka jeden ze znajomych podbiegł do niego i wręczył mu gazetę Associated Press z artykułem Moon Mad Goddard, w którym nie pozostawiono suchej nitki na szalonym naukowcu z dziecinnymi pomysłami. Nawet New York Times napisał, że najwidoczniej Goddardowi brakuje wiedzy, którą codziennie wpaja się w szkołach średnich. Goddarda nie dotknęły drwiny. Zabolało go, że podważa się jego uczciwość i dokładność obliczeń. Okazało się później, że przesłany do Instytutu Smithsona raport o osiąganiu ekstremalnie dużych wysokości został rozesłany do różnych redakcji. Pewnego razu zapytany przez dziennikarza The New York Timesa o swoją wizję, odpowiedział: Każda wizja jest żartem, dopóki pierwszy człowiek jej nie osiągnie. Raz zrealizowana, przechodzi do porządku dziennego. Pomimo że napisał jeszcze artykuł do Popular Science, w którym wyjaśniał wszystkie fizyczne podstawy lotu rakiety, i tak nie zdołał przekonać większości swoich adwersarzy. Po jednym z kolejnych testów lokalna gazeta napisała artykuł o złośliwie brzmiącym nagłówku. Rakieta księżycowa Goddarda minęła cel o jakieś dwieście trzydzieści osiem tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć mil. Postanowił więc, że za wszelką cenę będzie unikał pismaków. Mimo początkowej krytyki, jego praca do dziś wraz z pracą Ciołkowskiego pod tytułem Eksploracja przestrzeni kosmicznej za pomocą urządzeń odrzutowych uważana jest za pionierskie i ważne dzieło w nauce o rakietach. Według niektórych badaczy stanowiła nawet kluczowy katalizator rozwoju technik rakietowych lat dwudziestych i trzydziestych dwudziestego wieku. Pierwszy test jego rakiety na proch nastąpił na początku tysiąc dziewięćset piętnastego roku na terenie kampusu po zajęciach z fizyki. Mimo że test okazał się udany, hałas, który mu towarzyszył, zaalarmował dozorcę kampusu. Postanowił więc, że wszystkie testy statyczne będzie przeprowadzał na farmie swojej ciotki Effie Ward niedaleko Auburn. Interesowała go przede wszystkim wydajność pracy silnika, która w przypadku jego pierwszych rakiet wynosiła zaledwie dwa procent. Pewien postęp przyniosły mu eksperymenty z różnymi dyszami. Po zastosowaniu dyszy de Lavala sprawność silnika wzrosła do czterdziestu procent. Pierwsze eksperymenty z silnikiem rakietowym na paliwo ciekłe rozpoczął już w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku. Wiedział, że wodór i tlen to najbardziej wydajna kombinacja paliwa i utleniacza, ale ciekły wodór nie był zbyt dostępny na początku lat dwudziestych dwudziestego wieku, więc zdecydował, że zamiast wodoru będzie używał benzyny.
Pierwszy silnik na paliwo ciekłe przetestował w listopadzie tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku. W latach dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć opracował ciśnieniowy system dostarczania paliwa do komory spalania. Na projektowanie pomp nie miał pieniędzy. Przez kolejny rok przeprowadzał z sukcesem testy silnika, dochodząc do przekonania, że jest możliwe wystrzeliwanie rakiet z silnikiem na ciekłe paliwo. W połowie marca tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku wraz z młodą panią Goddard oraz Henrym Sachsem i Percy Ruppem, mechanikami z Clark University, udał się na swój poligon doświadczalny, gdzie stała już metalowa rama wraz z rakietą na paliwo ciekłe. Jako paliwa użył benzyny, a jako utleniacza czystego tlenu. Jeden z pomocników z pewną obawą oznajmił, że mieszanka ta musi być mocniejsza kilkukrotnie od samego T N T. Goddard przyznał mu rację. Jakieś pięć razy. Ówczesna konstrukcja rakiety Goddarda w niczym nie przypominała tych dzisiejszych. Silnik miała umieszczony przed zbiornikami z paliwem i utleniaczem, ponieważ uważał, że lot będzie bardziej stabilny, jeśli rakieta będzie ciągnięta, a nie pchana. Pomimo tego, że rakieta leciała tylko przez dwie i pół sekundy i wzniosła się na wysokość dwanaście i pół metra, przeszła do historii jako pierwsza rakieta na paliwo ciekłe. Trzy lata później, również na farmie ciotki Effie, wystrzelił swoją czwartą rakietę, która zaopatrzona już była w barometr, termometr i kamerę mającą odczytywać wskazania mierników na największej wysokości. Tym razem o rakiecie stało się głośno. Huk, który towarzyszył jej podczas startu, był tak donośny, że wielu mieszkańców dzwoniło na policję z informacją, że jakiś płonący samolot rozbił się niedaleko ich miasteczka. Z lotniska Grafton poderwano samolot poszukiwawczy, a do Auburn wysłano dwie karetki. Incydent ten zakończył się kolejną krytyką Goddarda na łamach lokalnych gazet oraz zakazem testów wydanym przez władze stanowe. Tym razem Instytut Smithsona przyszedł mu z pomocą i przekonał armię, aby pozwoliła Goddardowi wykorzystać poligon Camp Devens do swoich eksperymentów z rakietami.
Ostatnie zamieszanie w prasie miało również pozytywną stronę. Artykuł w gazecie zwrócił uwagę Charlesa Lindbergha, amerykańskiego pilota wojskowego, który przeszedł do historii jako pierwszy człowiek, który przeleciał w maju tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku z Nowego Jorku do Paryża bez międzylądowania. Pilot, widząc potencjał w rakietach Goddarda, najpierw skontaktował się z Uniwersytetem M I T, a później pojawił się na uczelni Goddarda. Po rozmowie z fizykiem był pod wielkim wrażeniem i postanowił pomóc w prowadzeniu dalszych prac. Nie było to łatwe. Po krachu na giełdzie w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku trudno było znaleźć źródło finansowania, ale z pomocą przyszła sława Lindbergha. W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku udało pozyskać się uwagę Daniela Guggenheima, amerykańskiego potentata górniczego, który przeznaczył na badania łączną kwotę ówczesnych stu tysięcy dolarów. Obecnie są to dwa miliony dolarów. Razem z Guggenheimem Goddard przeniósł się do Roswell w Nowym Meksyku, które stało się teatrem dalszych prób rakietowych. Po przeprowadzce do Roswell zaczął eksperymentować ze stabilizacją żyroskopową rakiet. Żyroskop sterował elektrycznie łopatkami umieszczonymi w układzie wydechowym rakiety. Takie rozwiązanie zastosował Wernher von Braun w swoich rakietach V dwa dziesięć lat później. W połowie lat trzydziestych dwudziestego wieku, po pewnych perturbacjach z finansowaniem związanych ze skutkami krachu na giełdzie, Goddard rozpoczął pracę nad większymi i masywniejszymi rakietami serii A o długości cztery i pół metra, zasilanymi benzyną i ciekłym tlenem oraz wyposażonymi w żyroskopowy system kontroli. dwudziestego ósmego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku jego rakieta A pięć wzniosła się z rykiem na wysokość niecałej mili, z maksymalną prędkością pięciuset pięćdziesięciu mil na godzinę. W latach trzydzieści sześć trzydzieści dziewięć rozpoczął pracę nad jeszcze większymi rakietami serii K i L. Silnik serii K osiągnął ciąg sześciuset dwudziestu czterech funtów, ale zaczęły pojawiać się problemy z przepalaniem komory. Tak samo jak w przypadku Wernhera von Brauna, pracującego nad rakietami V dwa, największy problem dotyczył pompowania paliwa i utleniacza do komory spalania oraz chłodzenie dysz wylotowych. Goddard eksperymentował z chłodzeniem dysz ciekłym utleniaczem czy stosowaniem kilku dysz, jak to się robi w dzisiejszych rakietach. Ale ostatecznie uznał, że są to zbyt trudne zagadnienia i wrócił do mniejszych rakiet.
Lata spędzone w Nowym Meksyku były dla Goddarda szczęśliwymi latami sukcesu, pomimo że Ameryka nie była zbytnio zainteresowana pracami nad rakietami, co według niektórych historyków wpłynęło na rozwój technik rakietowych w Stanach Zjednoczonych. Gdyby wojsko zainwestowało w takie badania, to nie byłoby potrzeby sprowadzać niemieckich inżynierów z Wernerem von Braunem na czele do Stanów Zjednoczonych. Sytuacja zaczęła się zmieniać po wybuchu drugiej wojny światowej. Pracami Goddarda zainteresowała się marynarka wojenna, choć miała ona inną wizję dla rakiet niż Niemcy. Rakiety Goddarda nie miały wynosić ładunku wybuchowego w swojej głowicy, jak miało to miejsce z rakietami V dwa, lecz miały za zadanie wspomagać start samolotów z lotniskowców lub samolotów przeciążonych załadowanymi bombami. Jednym słowem rozwijano technologię JATO, czyli Jet Assisted Take-Off. Współpraca z marynarką wojenną wymusiła przeniesienie się Goddarda z Roswell do Annapolis w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. Z tego faktu nie była zadowolona jego żona Esther. Wiedziała, że zmiana klimatu na bardziej wilgotny może spowodować pogorszenie się stanu płuc męża nadwyrężonych gruźlicą. On jednak nie dał się przekonać. Jest przecież wojna, odpowiadał swojej żonie. Pomimo prac nad silnikami wspomagającymi start samolotów, Goddard namawiał marynarkę wojenną do rozpoczęcia prac nad rakietami dalekiego zasięgu. Niestety, bezskutecznie. W sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku zrezygnował ze stanowiska profesora fizyki na Uniwersytecie Clarka, chcąc wspomagać marynarkę w wysiłku wojennym, ale również z powodu narastających problemów z gardłem. W międzyczasie nawiązał również współpracę z firmą Reaction Motors, która prowadziła już pracę nad silnikiem do samolotu rakietowego Bell X jeden oraz rakiety Viking. Poproszono go o skonstruowanie pomp do nowo odkrytego paliwa hipergolicznego bazującego na anilinie i kwasie azotowym, które to po zetknięciu gwałtownie się spalają, nie wymagając osobnego systemu zapłonowego. Nowo powstały silnik o ciągu siedmiuset pięćdziesięciu funtów miał okazję przetestować osobiście.
Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku zobaczył po raz pierwszy przechwyconą z fabryki Mittelwerk pod Nordhausen rakietę V dwa Wernera von Brauna. Egzemplarz był nowy i nieużywany. Pomimo tego, że była bardziej zaawansowana, po oględzinach Goddard stwierdził, że Niemcy skradli jego dzieło, ponieważ przypominało jedną z jego rakiet. Wiedział, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku jeden egzemplarz jego książki został przesłany do Hermana Obertha, który również pracował później w Peenemünde. Wernher von Braun i Robert Goddard nigdy się nie spotkali. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku von Braun stwierdził, jego rakiety były surowe jak na dzisiejsze standardy, ale przetarły szlak i zawierały wiele rozwiązań, które używane były w naszych najnowocześniejszych rakietach i pojazdach kosmicznych. Eksperymenty z jego ciekłym paliwem zaoszczędziły nam wielu lat pracy i pozwoliły udoskonalić V dwa znacznie wcześniej. Von Braun przejrzał również patenty Goddarda i stwierdził, że amerykański fizyk z całą pewnością miał opracowane wszystko, co niezbędne do zbudowania dużej rakiety balistycznej. Na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku zdiagnozowano u Goddarda raka gardła. Pomimo tego kontynuował pracę, mówiąc tylko szeptem. W czerwcu udał się do Baltimore na leczenie. Przeszedł dwie operacje, choć na wiele się nie zdały. dziesiątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, wycieńczony chorobą, umiera. Pomimo ewidentnego lekceważenia prac Goddarda przez opinię publiczną, jego książka miała wpływ na niektórych pionierów podboju kosmosu. Ciekawy jest fakt, że pięćdziesiąt lat po opublikowaniu prześmiewczego artykułu redakcja New York Timesa zamieściła w jednym ze swoich wydań krótki artykuł o ciekawym nagłówku. Sprostowanie. Artykuł kończy się słowami: dalsze badania i eksperymenty potwierdziły odkrycia Izaaka Newtona z siedemnastego wieku i obecnie zdecydowanie ustalono, że rakieta może funkcjonować zarówno w próżni, jak i w atmosferze. Redakcja Timesa żałuje błędu. Czy to były przeprosiny dla nieżyjącego już Goddarda? Mam nadzieję, że tak. Zresztą redakcja New York Timesa nie miała żadnego wyboru. Dzień wcześniej, czyli szesnastego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku, rakieta Saturn pięć z trzema astronautami na pokładzie pomknęła w kierunku Księżyca.